Dobra, nagrywa się, nagrywa chyba. Słuchajcie, czwartek. To już dwa tygodnie do świąt. Wyobrażacie to sobie? Nie, nie planowałem nagrywać tego codziennie, ale mnie coś wkręciło. I to robię. <laughs> Także wow. dziesięć minut spóźnienia z samego rana. Lecimy po Oscara. Jest to czternaście dni do świąt. Wyobrażacie to sobie? <laughs> O, szajse. Jestem w środku. Wszystko, wszystko. Portfel mam, klucz mam, paska nie założyłem. Założyłem nowe spodnie. A co to za mandarynka? Jak... O, jedna się taka znalazła, fuj. Trzeba się jej pozbyć. Lecimy, słuchajcie, do roboty. Dzisiaj planuję trochę więcej zrobić <laughs> na tej robocie. Musimy zajechać jeszcze teraz do Chinki właśnie po hardwalla i po cekola, bo tam w pokoju się nam przyda. Na te dziurki różne. Będziemy mieli przygotowane. Więc w następnym tygodniu już sobie pomalujemy, z tego względu, że jutro nas tam nie ma. Więc muszę zrobić dzisiaj jak najwięcej z hydrauliką. Zaciągnąć ścianę, aby się udało, bo na trzecią jestem umówiony. Powinno się udać. Na trzecią jestem umówiony tutaj na miejscu. Yy, odnośnie wyceny, którą już robiłem, co prawda wstępnie przeszła, ale chcemy dogadać fakty. Yy, będziemy budować taki a la pawilon na ogrodzie yy, z dachem spadzistym w obie strony. Nie jest to mały budynek, bo ma prawie dziewięć metrów długości i cztery metry szerokości, więc fundamenty, wiecie, trzeba zrobić, później trzeba zrobić ściany, później ławę w środku i tak dalej. Zależy wszystko od modelu tego domku, bo też jestem skłonny do wybudowania czegoś z drewna, ale nie wiem, czy oni będą chcieli z drewna. Wszystko zależy od finansów, bo pierwszy quote miałem tam ileś, nie będę na razie wchodził w szczegóły, ponieważ nie jest to mm, dokładne, ale zabrakło im kilku tysięcy i zaproponowała mi inną kwotę, więc musimy trochę ten projekt zmodyfikować. Nie zrezygnowała, tylko po prostu zaproponowała inną kwotę, trochę niższą, nie tam, wiecie, jakąś radykalnie niższą. Jestem w stanie porobić tak, aby to wszystko było, wyglądało bardzo podobnie. Więc zastanawiamy się nad ociepleniem, czy cavity wall, czy ocieplenie z zewnątrz na przykład i pojedyncza gruba ściana. Takie, takie rzeczy, które mogą zmienić jakby koszt.
Czy właśnie ocieplenie z zewnątrz i e, tynk strukturalny taki, wiecie, polski, polski, nie polski, C, e, Ceresita, zamiast claddingu na przykład z izolacją, no różne metody są, więc te metody różnie kosztują, e, wykonanie, praca też inaczej kosztuje, trzeba to wszystko obczaić. Dzisiaj zdecydujemy, którą drogą chce ta klientka pójść, jakie okna wybrać, wiecie, i tak dalej, ile tych okien, to wszystko też gra rolę. Jestem już u Oskara, czekam. E, o tym projekcie nie ma sensu nawet teraz za bardzo też z drugiej strony gadać, dopóki ja się tam nie pojawię dzisiaj. Teraz lecimy na robotę, po drodze musimy zajechać do Screwfixa po kilka rzeczy i super, let's go. Zobaczymy się za chwilę, hej. Karol znowu ogląda jakiś serial z wojska.
Kawalerii.
Kawalerię. Hej, byłem w Screwfixie, kupiłem rurki, kupiłem prysznic, e, taki jak babcia miała. Także sprawa załatwiona i lecimy. Nie kupiłem waste'ów. W ogóle waste'ów nie kupiłem, Karol.
Jak to?
Nie wziąłem waste'ów. Muszę tam wrócić. Ale numer. Mam wrażenie, że już chyba praktycznie sklep wykupiłem, nie? Mam i rurki, mam i waste'y, mam i prysznic. Czuję, że czegoś zapomniałem ogólnie, ale się do, do, okaże na miejscu. Cały czas myślę jak z tym kiblem, czy go obniżać, czy nie robić sobie problemu, czy tylko waste podpiąć. Nie wiem, zobaczę, klęknę przed tym dzisiaj, popatrzę, wtedy będę wszystko wiedział. Także stuwa. E, co to? Jakaś wiadomość. Andrzej się przywitał ładnie. Też po zakupy przyjechał. Dobrze. Dobry chłopak z tego Andrzej. Nara. Dobra. Wysiadamy. Zabieramy się za hydraulikę. Najważniejsze i te naprawy tylko po tych kołkach. I to będzie chyba tyle na dzisiaj. Babki dalej nie było, czy była? Widzę list jakiś. Ciekawe, czy była w domu. Yy, nie widać. Ale tu sprzątane było. Ciekawe, czy to chłopacy posprzątali? Mhm, zaraz się dowiem. Kto tu był i kto tu rządził. Rachunki leżą. Czy wy zamiataliście tutaj pod tą szafką? Tam.
No ja sprzątałem.
Aha. A listy to leżały?
Co?
Listy leżały?
Ja, ja to położyłem.
Aha, to ty położyłeś, dobra. Czyli jej nie było dalej. Dobra, babka dopiero przyjdzie na weekend z tego wynika. Dobra, zabieramy się za łazienkę.
Gaz mam, zrobiłem wszystko na kopię, zdecydowałem i tyle w temacie. Także mikser mam, za chwilę go sobie przyniosę. Pierwsze co, będę musiał tutaj zadbać o wycięcie jeszcze trochę tej podłogi, bo chcę usunąć ten trójnik i zrobić tylko prostą łączkę. Jeżeli się da oczywiście, a jeżeli nie, to nie wiem, to kapsel założę. Zobaczymy, zaraz się wszystko okaże. Musimy pozbierać graty. Hej. Dobra. Co to za gówno tu mi gada w telefonie? Telefon mi gada, Sandrę. Ale jaja. Nie wiem, ja tu przecież nic nie włączyłem. Dobra, mamy, słuchajcie, wyciętą podłogę. Ostatecznie wyciąłem aż tak dużo, bo chcę mieć dostęp do wszystkich tych rurek. Poodpinałem te, te klipsy, aby móc podnieść rurkę sobie tam i ją przyciąć, więc za chwilę się tym zajmę. Jak zrobię to, będę mógł zająć się wodą do zlewu i do kibelka i wodą, która już jest tutaj wykryte, ten, wykute bruzda, wodą do prysznica. Jeżeli to zrobię, to będzie super. Pamiętacie, u Anny tak samo belka była w tym samym miejscu. Te domy są bardzo bliźniacze. Czyli ta belka z tyłu praktycznie nic nie niesie ogólnie. Ona jest tam związana, my ją trochę inaczej przycięliśmy, bo mamy trochę inny projekt. Na ten waste kibelek zostaje tak jak jest. Chodzi nam głównie o to, ale to sobie poradzimy. Akurat tyle wystarczy. Tutaj później zepniemy jeszcze kawałkiem drewna i będzie super. Jak dojdzie płyta, to już w ogóle będzie super. Jeżeli chodzi o taką, wiecie, strukturę nośną, no to tutaj mamy podwójnego joista i głównie tutaj ktoś będzie stawał tak naprawdę. Lub tutaj. Tam z tyłu nigdy nikt nogi nie postawi. Także będzie super. Proszę Państwa, my jesteśmy zajebiści. Kurzu pełno. Drzwi założyliśmy z powrotem, bo byśmy całą chatę zakurzyli. Dobra, ja się zabieram za hydraulikę.
Dobra, słuchajcie, najgorsze mamy za sobą tak naprawdę, bo ja się zawsze zastanawiam, a może plastik, a może kopa i ostatecznie zawsze wybieram kopę, czyli tą rurkę miedzianą. No i mam to zrobione. W tej łazience zrobiłem trochę inaczej, bo tutaj zakapslowałem tą zimną wodę, która była wcześniej do toalety i doprowadziłem ją po prostu, tutaj sfidowałem po drodze do zmy-, umywalki. Tutaj poszła już też woda, przed chwilą widzieliście, do prysznica. Mamy załatwione, zostawiam sobie ją do poniedziałku. Jeszcze nie zamykam kapsli, ale za chwilę je za-, zamknę, bo tak naprawdę przy-, sprawdzam, czy nie ma żadnego przecieku, bo gdzieś tutaj nam się z worka wcześniej polało. Mam nadzieję, że nie uszkodziliśmy sufitu, ale raczej nie. Zbieramy się, słuchajcie, i lecimy, bo ja mam dzisiaj jeszcze bardzo ważną wycenę. Zobaczymy się dopiero co? Jutro. Jutro, y, u Chinki. Także trzymajcie się, zobaczymy się później, jeszcze dzisiaj, może na wycenie. Cześć, hej. Dobra, bo słuchaj, e, słuchajcie, słuchajcie. Ten odcinek będzie super wyjątkowo krótki, ale nie zdążyłem was zupdate'ować. Pokój mamy też przygotowany, posnagowany. Miałem zajechać do Pebbles tutaj po ładowarkę, nie ma nikogo, bo zostawiłem wczoraj. Śpieszę się cały czas strasznie na tą wycenę, którą miałem dojechać. I na koniec jeszcze mieliśmy tam przygodę z rurką, e, przy kiblu, którą przerabiałem. Założyłem kapsla i nie wiem, coś nie podlutowało tak jak trzeba. Zrobiłem drugi raz to samo i znowu mi zaczęło cieknąć. Więc zbałamuciliśmy dobrą godzinę na same wyjście. Wreszcie wypiąłem cały ten trójnik stamtąd, oczyściłem, o, przyciąłem tą rurkę, założyłem speedfita prostego, prostą złączkę i dopiero wtedy mogliśmy stamtąd wyjechać. Tak czy siak zdecydowaliśmy, że zakręcimy wodę, bo <clears throat> nie chciałem zostawiać do poniedziałku bez kontroli. A jak wrócimy tam w poniedziałek, no to będę wiedział, że mogę zająć się zakryciem podłogi, zarzuceniem hardwallem ścian i przy, przy, przeciągnięciem sufitu, więc taki jest plan na poniedziałek. Ale niestety przez tą przygodę, która mi się wydarzyła, yy, nie zostawiliśmy wody odkręconej, ale to raczej nie, nie problem. Pokój mamy przygotowany, mamy pomalowany sufit, więc w poniedziałek będziemy mogli już malować ściany na raz. Także we wtorek będziemy mieli pokój skończony i skupimy się tylko i wyłącznie w trzech <laughs> na łazience. Jestem już blisko.
Chyba tak. Miało być jasno, mam nadzieję, że wystarczy, wystarczająco jest jasno, abyśmy mogli z tym klientem przejść na ogród i tam sobie pogadać. Także trzymajcie za mnie kciuki i zobaczymy się jutro. Hej, cześć!